Składu jedenastki przedstawia już na murawę. Piłka rozpocznie się spotkanie w ramach dziesiątej kolejki trzeciej ligi. Tomaszowo dominowaną zespołu Orli Przemyśl. Powitanie jedenastki oklaskami. A właśnie wchodzą do składu drużyna Tomasowii do udziału. Łukasz Bartosik.
Zabieracie ze sobą śmieci i rzeczy, które zużyliście w trakcie meczu, więc dziękuję już teraz i proszę, żeby tak było w kolejnych meczach przy Alei Sportowej. I niestety, proszę Państwa, i niestety, proszę Państwa, i proszę Państwa, rzut rzut karny dla Tomasovii, faulowany w polu karnym Kamil Bąkiel i będziemy mieli okazję do wyrównania. Dodatkowo żółtą kartką karany w drużynie gości z numerem siedemnastym Marcin Sobol.
Witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Obu trenerów prosimy o analizę dzisiejszego meczu. Myślę, że tak naszym zdaniem tutaj ten remis był sprawiedliwy, chociaż zapewne obaj trenerzy nie na to dzisiaj liczyli. Proszę jako pierwszy pan trener Polonii Krzysztof Safanowski. Proszę bardzo, panie trenerze.
Ja jestem szczęśliwy z remisu. Myślę, że i przed meczem chciałbym punkcik, a prowadziliśmy dwa jeden, ale nie dowiedliśmy, nie dowiedliśmy. dwa dwa. Chwała chłopakom, że powalczyli, że troszkę było tam problemów z naszą drużyną, ale przyjechaliśmy, powalczyliśmy, strzeliliśmy dwie bramki. Remis myślę, że, że sprawiedliwy, bo jeszcze był karny, który Cisek obronił, więc dwa dwa. Trener zawsze jest pozytywny, jak było dwa jeden, to <laughs> chciałbym, żeby tak zostało, no ale nie zostało. Graliśmy na wyjeździe, więc jestem zadowolony z tego punktu i chciałem podziękować wszystkim swoim chłopakom. Tyle.
Dziękuję. Panie trenerze.
No cóż, nie, nie tak sobie wyobrażaliśmy ten mecz, jeżeli chodzi o <clears throat> zdobycz punktową. E, powtórzyła się jakaś taka stara maksyma, że Tomasovia u siebie z przeciwnikami z jakoś tak z niższych rejonów nie potrafi się za nich zabrać. Dodatkowo może moi zawodnicy myśleli, że brak w składzie Jarocha, Załogi czy, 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 czy kilku innych gwoździ zawodników ułatwi im zadanie. Ja powiedziałem, że jeżeli przed meczem pomyślą o, o punktach, to się przywiozą, bo tu przyjadą młodzi chłopcy. Polonia ma rezerwy chyba w klasie okręgowej.
Mhm.
I na pewno ci, którzy wyjdą, będą chcieli dać siebie wszystko, żeby udowodnić, że teraz ich kolej. No, mieliśmy bramkę na jeden zero w pierwszej połówce, trochę taką może przypadkową, no ale Mika uderzył, poszedł rykoszet. I w drugiej połówce zamiast się zabierać do, do roboty, no to no niestety. Konsekwencja w kryciu Waldka Kozyry, który nie wrócił, dwie akcje z prawej strony i zamknął e, na krótkim słupku to był Wanek, Gosa jeden zero, później nasz kat, Riaby, podobna akcja bliźniacza na, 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 na dwa jeden i, no i wiadomo, nogi zadrżały.
Gosa, Gosa.
Chcieliśmy bardzo, nie wychodziło, był rzut karny. Nie ta osoba podeszła do rzutu karnego, która podejść powinna, no ale nikt chyba się nie kwapił, więc kapitan wziął to na, na siebie. Tym razem niestety mu się nie udało, jest to loteria. No ale Norbert Toszkiewicz nam wyrównał wynik na dwa dwa i, i mieliśmy jeszcze troszkę więcej może zgrywek przez te dwadzieścia ostatnich minut, no ale nie potrafiliśmy tej bramki, bramki wcisnąć. I, i szkoda, bo po takich meczach dwóch, czy, czy w Świdniku, czy tutaj z Mielcem, dzisiaj jakoś tak naprawdę, no, tam gdzie jesteśmy faworytem w jakimś meczu, to schodzimy na dół. Tam, gdzie nas skazują na porażkę, tam, tam sobie radzimy. No, po prostu ten zespół będzie grał, ale musi poprawić jakiś tam konstans. Z tymi słabymi musi, musimy też, słabszymi, nie słabymi, bo to dzisiaj Polonia znowu wrócił Riaby i uważam, ulżyła Polonia i super mecz, bramka. No a myśmy sobie tego zawodnika nie potrafili upilnować. Niestety nie wygraliśmy.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Ja mam do trenera Polonii. E, przez cały tydzień było gorąco w klubie. Czy z, z przeniesienie do rezerw załogi i Jarocha ten pomogło zespołowi w dzisiejszym meczu, czy nie?
To znaczy, to nie chodziło, żeby pomogło zespołowi, tylko chodziło o to, żeby zawodnicy zrozumieli, co mają robić na, na meczach. A, a niektórzy nie rozumieli i dlatego zostali w ten sposób e, jakby ukarani, że zostali przeniesieni do, do rezerw.
Dziękuję. Panie trenerze, no, mamy dziesiątą kolejkę ligi. Sytuacja nie jest ciekawa, tym bardziej dzisiaj, jak pan słyszał, chyba Malawa y, oderwała się troszeczkę, bo te trzy punkty były im potrzebne i to tak dosyć niespodziewanie, bo aż cztery zero z Chełmianką to chyba raczej, raczej wynik nie był spodziewany. Jak pan ocenia i, i zakłada, co dalej z drużyną Polonii, bo mówię, no tutaj siedem punktów w tej chwili. Będziecie próbowali, nie wiem, zmian kadrowych, czy tylko jakiejś roszady w, w ramach tej kadry, którą pan dysponuje w tej chwili.
Jeszcze zostało pięć meczy. Na pewno będą w zimie zmiany kadrowe, to jest na sto procent. Ale trzeba jeszcze w tej, w tej rundzie coś ugrać, żeby potem myśleli o, o utrzymaniu. Na pewno są potrzebne zmiany w tej drużynie, bo um, ja już jestem drugi rok i, i zawsze jest to samo, że grają ci sami, tracimy dużo bramek, mamy duży problem. Zawodnicy myślę, że zaczęli troszkę lekceważyć to, co robi się, to, co, to, to, co, się, co, co, ma się, co mają robić na boisku. Dlatego na pewno są potrzebne, e, potrzebne zmiany. No, ale tak jak mówię, jeszcze jest pięć meczy, trzeba troszkę zapunktować, żeby, żeby mieć e, potem jak, jak jakieś to punkty pozbierać, żeby nie, nie wylądować w innej lidze niż, niż trzecia, bo, bo potencjał klubu jest taki, że powinna być trzecia liga. No, a, a nie u, u, ujmując nikomu, tym zawodnikom, co w tej chwili mam, to na prawej obronie gra chłopak, który ma szesnaście lat, to jest Waldek Jarocha syn, na stoperze gra chłopak, który ma siedemnaście lat, w środku takiego defensywnego chłopak też gra, który ma siedemnaście lat, na lewej pomocy siedemnaście lat, no to, to nie jest zespół, który oni się muszą od kogoś uczyć, no. A w tej chwili oni pociągną gry, no.
No, piętnastu zawodników, który tam przywiózł.
Dzisiaj taki mecz wyszedł, bo tak jak tutaj trener mi powiedział, że no fajnie Womiczka robi, tam sobie radził w środku i on to dzisiaj tak, że mu fajnie ten mecz wyszedł i on to napędzał, nie? A resztę odbijali trochę te piłki. Te dwie akcje były bardzo ładne, co spadły bramki, to, to nie można do tego. I, i, i do angażu chłopaków ja też nie mam, ale yy, ta drużyna potrzebuje takich ludzi, żeby podniosła jakość tego zespołu, jakoś, żeby to było, żeby się fajnie grało, tak jak oni grają, oni fajnie grają, próbują, znaczy Tomasowia mówi w tej chwili, a my no męczymy to. A ja tak nie lubię, jak się tak zespół męczy strasznie.
No, no, znaczy, no, zespół na pewno młody, bo tak patrzyłem w kadrze.
To lubi, nie? <laughs> Nie, nie wiadomo.
piętnastu zawodników, dziewięciu młodzieżowców, także mówimy o młodości.
No, no i to jest fajnie, ja nie mówię, że nie, że trzeba dawać szansę tym młodym, tak? Ale ci młodzi się muszą uczyć, muszą jakieś nawyki, ktoś zobaczy, jak ktoś gra, jak ktoś się porusza. Jak damy samych młodych, no, no nie ma szans w tej lidze, no, nie czarujmy się, no, żeby się, się utrzymać. To taki jeden mecz wyjdzie, potem trzeba by być pięć, bardzo być zły. Ja przegrałem tydzień u siebie pięć dwa. Zespołem też nie jakiś z, z wielkim grającym, tylko że tak jak mówię, niektórzy zawodnicy nie podeszli do tego w jakiś sposób sportownie, no i dlatego taka sytuacja jest a nie inna. No. Kiedyś trzeba coś zmienić, no, no myślę, że
Jasne. Panie trenerze, jeszcze do Pana pytanie. Dzisiaj tak Norbert, z tego co widzieliśmy, trochę bardziej z przodu wystawiony, ale to się też później odbiło, znaczy później, w trakcie, szczególnie pierwszej połowy odbiło się to potężną dziurą w środku. Ta przepaść między pierwszą a drugą linią momentami było tak, że grali chłopcy w obronie w linii, ale było i tam sześciu. Takie akcje były. I ten środek chyba, nasz, moim zdaniem, chyba został za bardzo, za szybko oddany. I, i ten początek, przynajmniej ta pierwsza połowa nie była taka, do, oczywiście do, do, do tej bramki pierwszej.
Nie wiem, brak jakiejś dyscypliny taktycznej w drużynie, jak on to ocenia? Skąd się tak, takie...
No, takie troszeczkę jest w tym środku u nas podejście. <clears throat> Dzisiaj było przede wszystkim, no mówię, nie było krycia y, zawodnika z numerem dziewiętnaście i on tasował tą grę, <clears throat> rozprowadzał, mieliśmy go przytrzymać, nie potrafiliśmy y, i on się po prostu miał uwolnić z krycia, pokręcić kółeczko, zmienić tempo grania i myśmy tylko za nim później, później biegali. No, no cóż, no, no, no na pewno środek dzisiaj pola,
Przepraszam chwilkę, bo rozmawiam.
środek pola dzisiaj przez, przez, przez Rybego, który nas, no, na mówię, zetronizował. No Norbert wiadomo, dzisiaj musieliśmy troszeczkę później już gonić wynik, to poszedł wyżej, żeby tam się zastawiać z tą piłką, zabierać. No, no, no niestety, no dzisiaj czy, czy, czy Waldek Kozyra, czy, czy Oli, no nie mogą tego meczu udać, zaliczyć do udanych. I, i po prostu no, na pewno taktycznieśmy nie zagrali dobrze, bo tak albo byliśmy przy linii obrony za bardzo, albo byliśmy za wysoko przy napastnikach. I no mówię, no oni jeszcze są młodzi, tego, tego nie czują, no ale no kiedyś muszą w końcu to załapać. No. Dodatkowo jeszcze mieliśmy taką sytuację Kamila w dziewięćdziesiątej chyba czwartej minucie, gdzie, gdzie no Kamil, no to jest, nie wiem, no, no, no mógł wszystko zrobić, prawda, niech oddał strzał na bramkę, w światło bramki, nawet bramkarz odbija, co się z tego dzieje, a lobowy z piątego metra to się nie godzi, to tam taki zawodnik doświadczony musi szukać strzał po długim rogu.
Drugi.
No, no cóż, no, no, no szkoda, szkoda, bardzo szkoda.
Dziękuję.
Ja mam jeszcze do trenera Korzenia pytanie.
Szkoda by było.
Kto był wyznaczony do tego karnego tak naprawdę?
To znaczy się tutaj takimi uderzeniami typowo do rzutu karnego dysponuje czy, czy Norbert Raczkiewicz, czy, czy Łukasz Zatorski. Po prostu nie ma jakiegoś takiego sztywnego faceta, który mówi, ty dzisiaj strzelasz karnego, bo to wiadomo, z tą presją nie każdy sobie też radzi, ale oni mają takie uderzenia. No, widocznie żaden z nich się nie poczuwał, być może się przestraszyli.
Znaczy tutaj wiem, mogę też odpowiedzieć po części Markowi, bo z tego co wiem, to Norbert tutaj po meczu mówił, że on ostatniego karnego strzelał jeszcze w juniorach.
I
W swojej karierze. Ostatniego karnego w meczu jeszcze w juniorach starszej Tomasovii, także może stąd się to <laughs> wzięło, że, że nie miał tej odwagi, szczególnie tak, w tak ważnym momencie, prawda, bo
może to się wzięło, no, no. Tak, no bramkarz się no, trochę sygnalizowaniu już wcześniej położył, no, no mówię, no Łukasz pewnie chciał, też go trochę stres zjadł, prawda, no i wziął to na siebie, nie trafił. No, no taka jest piłka, no, no.
I dobrze, że go zjadł stres.
No.
<laughs> z drugiej strony. Okej.
Teraz przed Tomasowem mecz z Kraśnikiem, który z Beniaminkiem, który też sobie radzi bardzo dobrze.
No dwa mecze też na wyjazdach i Kraśnik, i Nowa Sarzyna, tak, i, i Unia, ale ja myślę, że nam się na wyjazdach, powiem tak, tego paradoksalnie gra lepiej chyba i jakoś tak jesteśmy Tej, tej presji jest w nas mniej, bo tutaj nie chcemy zawieść kibiców, chcemy pokazać dobrą grę i tak dalej.
Unia.
I to, ja mówię, jak, jak zawodnik chce, młody zawodnik chce, to czasami wychodzi zupełnie, tak. zupełnie odwrotnie. No i to trzeba czekać, trzeba grać i jeszcze będą na pewno niespodzianki, oby tylko takie te pozytywne jak w Świdniku.
Dziękuję bardzo, dziękujemy panu.